Obecnie nastąpi złożenie raportu przez dowódcę uroczystości Małopolskiemu Komendantowi Wojewódzkiemu Państwowej Straży Pożarnej starszemu brygadierowi Andrzejowi Mrozowi.
Pododdziały baczność! Pododdziały na prawo, patrz! Panie brygadierze, dowódca uroczystości aspirant Górka melduje pododdziały do uroczystego apelu z okazji Dnia Strażaka.
Obecnie nastąpi podniesienie flagi państwowej na maszt.
Z okazji Dnia Strażaka flagę państwową podnieść!
Obecnie głos zabierze komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Bochni, młodszy brygadier Krzysztof Kokoszka.
Spotkaliśmy się tutaj w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Bochni, aby przy, w przyjacielskiej atmosferze w uroczysty sposób świętować Dzień Strażaka dwa tysiące dziesiąty. W tej radosnej dla nas bocheńskich strażaków, strażaków chwili nie sposób zapomnieć o tragicznym wydarzeniu dla całej Polski sprzed miesiąca, gdzie w katastrofie lotniczej pod Smoleńskiem zginęła para prezydencka oraz wybitni przedstawiciele polityki, kultury, duchowieństwa i wojska naszej ojczyzny. Wśród nich świętej pamięci Wiesław Woda, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, prezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej, wybitny działacz ludowy oraz dobroczyńca Straży Pożarnych Powiatu Bocheńskiego, który zawsze był z nami na tej uroczystości. Uczcijmy pamięcią wszystkie ofiary katastrofy chwilą ciszy. Dzisiejszą doniosłą uroczystość łączymy z przekazaniem do użytkowania nowo zakupionego i pozyskanego sprzętu pożarniczego. Niech mi wolno będzie w imieniu wszystkich strażaków i pracowników Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej, wszystkich druhów ochotników z terenu powiatu bocheńskiego serdecznie powitać zaproszonych gości oficjalnych i honorowych.
Szanowni Państwo, Dzień Strażaka to niezwykle wspaniałe święto wszystkich strażaków. To tradycyjnie również dzień refleksji i podsumowań, ale przede wszystkim radość z osiągnięć i dokonań pożarniczej, w pożarniczej służbie zawodowej i społecznej. Kolejny raz strażacy w oczach społeczeństwa naszego kraju cieszą się najwyższym uznaniem i zaufaniem. To oczywisty powód do radości i dumy. Również bocheńscy strażacy biorą aktywny udział w życiu społeczeństwa powiatu bocheńskiego, dając świadectwo patriotyzmu, a także stanowią wzór obywatelskiej postawy, re- realizując ideę niesienia pomocy bliźnim. W obecnym czasie trudno wyobrazić sobie skuteczne przeciwdziałanie pożarom, klęskom żywiołowym i innym zagrożeniom dla zdrowia i mienia ludzi i środowiska naturalnego bez nowoczesnego sprzętu specjalistycznego. Dzisiaj na wyposażenie Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Bochni trafi nowoczesny sprzęt ratowniczy, który częściowo wypełni braki w normatywie naszej komendy, a w połączeniu z profesjonalnym przygotowaniem naszych strażaków pozwoli na właściwą realizację zadań nakładanych na Państwową Straż Pożarną. Dzień Strażaka to również dzień, w którym kilkunastu strażaków naszej komendy zostanie odznaczonych, wyróżnionych i awansowanych na wyższe stopnie służbowe. Na, te, na tę wysoką ocenę zapracowali, pełniąc na co dzień trudną i odpowiedzialną powinność dla dobra Rzeczypospolitej i jej obywateli. Dzień Strażaka to także niezwykła okazja, aby podziękować wszystkim tym wspaniałym ludziom, którzy wspierają również w, spo, w różny sposób ochronę przeciwpożarową w naszym powiecie. Tym, którzy poprawiają wizerunek straży pożarnych i nie pozwalają zapomnieć o jej historii oraz tym, dla których sprawy bezpieczeństwa i ochrony ludności są bliskie i bardzo rzetelnie, rzetelnie i poważnie postrzegane. Serdeczne słowa podziękowania kieruję na ręce wojewody małopolskiego i jego zastępców, marszałka województwa małopolskiego, który tutaj miał być z nami, i jego zastępców. W tym miejscu pragnę przekazać najserdeczniejsze pozdrowienia od pana wicemarszałka Romana Ciepieli, który dzwonił do mnie tuż przed uroczystością, i składam najserdeczniejsze, najserdeczniejsze życzenia dla wszystkich strażaków Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczych Straży Pożarnych, jak również serdeczne pozdrowienia dla wszystkich Państwa gości honorowych i oficjalnych biorących udział w tej uroczystości. Serdecznie dziękuję Małopolskiemu Komendantowi Wojewódzkiemu Państwowej Straży Pożarnej i jego zastępcom. Serdeczne podziękowania na ręce pana starosty powiatu bocheńskiego Jacka Pająka i członków zarządu powiatu bocheńskiego. Serdeczne podziękowania dla przewodniczącego Rady Powiatu Bocheńskiego i wszystkich radnych powiatu bocheńskiego. Serdeczne podziękowania dla prezesa Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Serdeczne podziękowania dla burmistrzów i wójtów miast i gmin powiatu bocheńskiego. Serdeczne podziękowania dla księży kapelanów, którzy wspierają nas duchowo, wspierają duchowo tą naszą działalność. Serdeczne podziękowania dla przedstawicieli mediów lokalnych oraz wszystkich osób wspierających naszą komendę za aktywną pomoc.
I wspieranie naszych działań na rzecz ochrony przeciwpożarowej i bezpieczeństwa powiatu bocheńskiego. Niech ta wspaniała postawa pełna uznania i wdzięczności będzie wzorem dla innych. Z okazji Dnia Strażaka dwa tysiące dziesiątego przekazuję Wam, drodzy strażacy Państwowej Straży Pożarnej i drodzy strażacy z Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu powiatu bocheńskiego i wszystkim Państwu najserdeczniejsze gratulacje i pozdrowienia. Życzę wiele satysfakcji i zadowolenia z wykonywanych obowiązków zarówno zawodowych, jak i społecznych, a także wszelkiej pomyślności osobistej. Szczególne pozdrowienia kieruję, kieruję, kieruję dla członków naszych rodzin i seniorów naszej służby. Z patriotycznym pozdrowieniem w jedności siła. Dziękuję bardzo.
Na wniosek kapituły Medalu Honorowego imienia Józefa Tuliszkowskiego Komendant Główny Państwowej Straży Pożarnej dnia czwartego maja dwa tysiące dziesiątego roku nadał Medal Honorowy imienia Józefa Tuliszkowskiego Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Bochni.
Medalem honorowym imienia Józefa Tuliszkowskiego ustanowionym jedenastego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Komendant Główny Państwowej Straży Pożarnej nagradza osoby i instytucje za szczególne zasługi na rzecz rozwoju ochrony przeciwpożarowej. Medal honorowy imienia Józefa Tuliszkowskiego jest najwyższym medalem nadawanym w strukturze Państwowej Straży Pożarnej. Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Bochni jest pierwszą komendą powiatową tego rodzaju oraz jedną z pierwszych jednostek organizacyjnych Państwowej Straży Pożarnej w Polsce, której nadano medal honorowy imienia Józefa Tuliszkowskiego. W uzasadnieniu aktu nadania czytamy: Na wniosek kapituły medalu nadaję Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Bochni medal honorowy imienia Józefa Tuliszkowskiego za szczególne zasługi na rzecz rozwoju ochrony przeciwpożarowej województwa małopolskiego, a zwłaszcza powiatu bocheńskiego, za szerzenie wiedzy oraz popularyzację zagadnień w zakresie bezpieczeństwa pożarowego oraz za współpracę z jednostkami ochrony przeciwpożarowej.
Panie komendancie, w imieniu komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej oraz kapituły wręczam na Pana ręce medal imienia Tuliszkowskiego dla Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Bochni jako wyraz uznania za dotychczasową działalność w jednostki ochrony przeciwpożarowej. Serdecznie gratuluję.
Na przestrzeni lat.
Szanowni Państwo, jak usłyszeliście krótką informację na temat tego zaszczytnego wyróżnienia, jakiego dostąpiła nasza komenda, to wiecie, jakiej wagi jest to wyróżnienie. Chciałbym w imieniu swoim własnym, strażaków Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej, Pożarnej pracującej obecnie w Komendzie Powiatowej, jak i w imieniu wszystkich swoich wielkich poprzedników i myślę, że tutaj obecnego na tej uroczystości pana starszego brygadiera Władysława Baniaka serdecznie podziękować panu komendantowi wojewódzkiemu i kanclerzowi kapituły starszemu brygadierowi Feliksowi Deli, jak również komendantowi głównemu za to piękne wyróżnienie naszej komendy.